Witaj, najukochańsza. Jak ci minął sen?
Było piękne lato. Dużo wina się piło i mało się spało. Janek kucał na balkonie i dopalał papierosa. Rodziców nie było, więc mógł to robić bezkarnie. Poranek był rześki i zwiewny. Potem chłopak zrobił sobie zielonej herbaty. Wrzątek parował z kubka. Na stole leżał telefon, a z telefonu wybijały się światłem napisy, które nie wiedziały jeszcze, jak będą przykre w odbiorze. Gdy jego wzrok skierował się w końcu na ekran, natychmiast zmusił ręce do schwytania go.
Kojarzysz, kim jest Gosia Rodowska? Chyba już nie. W każdym razie myślę, że długo tu nie zostanę. Ale nie martw się, kochany, na pewno szybko kogoś w odpowiedniku Gosi znajdę i ja.
Janek nie od razu skojarzył, o co i o kogo chodzi. Na pewno znał jakąś Gosię. Znał wiele dziewcząt. Ważnym faktem jest to, że ze znaczną ich ilością również spał. Zrozumiał. Magda dowiedziała się o jego zdradzie sprzed kilku miesięcy. Zrobiło mu się bardzo przykro.
Magda, przecież wiesz, że seks dla mnie nic nie znaczy. Ja wtedy...
Tak czy siak się widzimy.
Ucięła krótko Magda. Wysiedli z tramwaju jadącego donikąd. Przed nimi był las, ścieżka i ludzie. Nieduże grupki rozświetlały sobie telefonami drogę. Janek, jego przyjaciel i Magda szli szukając dogodnego miejsca. Właściwie większość miejsc była dogodna, z dala od światła i ludzi niewyrozumiałych. Rozsiedli się w końcu gdzieś z boku na pniach. Jedno z nich wyjęło telefon i kartę i banknoty, a Janek wyjął torebkę z białym proszkiem. Wysypał go na telefon, a potem rozgniótł kartą debetową.
Dycha? Serio? <laughs> Dychą nie będę wciągał. Daj mi o tę 50.
Ruszyli w dalszą drogę. Szło im się jakby lżej, jakby szybciej, dudnienie ziemi podniecało. Janek czuł się nadal trochę winny, nawet bardzo, ale nie pokazywał tego. Starał się z Magdą rozmawiać normalnie. Kiedy dotarli na miejsce, Janek z Magdą postanowili dorzucić sobie czegoś jeszcze. Poszli za budynek.
Wiesz, umówiłem się tutaj z Nelą.
Impreza toczyła się gładko. Rozpraszający mózg proszek poczynił cuda i z Magdą Janek, jak mu się wydawało, łapał coraz lepszy kontakt. Tańczyli razem całą noc, a nawet za sprawą Magdy pocałowali się. Kiedy impreza już się kończyła, wydarzyła się jedna rzecz nieprzewidziana. Pijąc piwo na łączce obok budynku, Janek został przyłapany przez Nelę. Bardzo sfatygowaną dzisiejszą nocą. Wyglądała jak chodzący koszmar. Był zaskoczony. Z oczu płynęły jej łzy skierowane do niego. Potem obdarowała go rykiem i piskiem, którego nigdy nie doświadczył i którego się absolutnie nie spodziewał. Chciał iść, wolał iść. Wszyscy już szli. Zostawił ją. Wystraszył się. Ale im dalej szedł, tym było mu lepiej. Mieli jeszcze sporo magicznego proszku w kieszeniach. Wszystko było w porządku. Cała trójka nie czuła jeszcze zmęczenia. Zresztą 7:00 to nie jest dobra godzina na kończenie imprezy. Wkrótce zmieszali się z tłumem również wracających i wybrali z nich odpowiednią grupkę imprezowiczów. Budzące się pola targał chłodny wiatr. W okolicy było dużo pustostanów. Jeden z nich stał się ich przystanią. Zaopatrzeni w jeszcze więcej używek, rozsiedli się na murkach, włączyli przenośny głośnik i rozpoczęli coś, co w nomenklaturze imprezowej nazywa się afterem. Janek obserwował Magdę. Był już mocno pijany, ale jego trzeźwe oko dostrzegło skrywany fałsz. Zbliżenie było złudne. Magda poświęcała czas wszystkim innym, tylko nie jemu. Siedziała na kolanach chłopakowi ubranemu całkiem na czarno. Wkrótce do niego podeszli. Magda trzymała go za rękę.
Janek, ja idę z nim.
Ale...
Wolałbyś, żebym zrobiła to teraz z nim, czy żebym zabrała ci Nelę?
Idź z nim.
Zamurowało go. Przez chwilę nie mógł w ogóle pojąć, co takiego miało miejsce. Gdy się ocknął, poszedł za nimi. Nie chciał dać wiary, musiał przekonać się, czy ona to zrobi. Poszli za górkę, którą przecinało torowisko. Widział ich z daleka. Cały ten teren porastały krzewy, bogato upstrzone letnią zielenią. Widział ich wtedy z dala, ale im bliżej znajdował się celu, tym trudniej było mu się przebić przez gęstwinę gałązek, cierni i liści. Z każdym krokiem robiło się ciemniej i mniej przejrzyście. Nie mógł ich już dostrzec.
W końcu pojął, że stoi przed żywym płotem, wysokim i bezkreśnie szerokim, niemożliwym do przejścia. Liście zasłoniły mu oczy, a przed oczami stanął mu ten prawdopodobny obraz.
Nie! Nie rób tego!